Na tym zakręcie się nie zmieści. Oj, oj, oj. Oj, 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 no tak. No i tyle było samochodu, kurwa, ja ci mówiłem. Ty wiesz, jechał dwie minuty ten samochód pojeździ.
Ale jak to, jak mnie wyjebało, kurwa.
Kurwa, nie wiem, czy stąd wyjedziesz, wyjedziesz. Ja... A coś ty, że się odjebał z tym samochodem?
Nie ma.
<laughs> Ale czemu?
Schowałem go.
No i kurwa, weź teraz go wyjmij.
Nie da się.
No to kurwa. <laughs> Ja pierdolę. No patrz, patrz jak jeździ ktoś inny, to od razu, zobacz.
<laughs>
Zobacz, papatera. Dobra, słup tu kurwy postawiły, no i dlatego.
No, ała, ała, zajebisty jesteś.
Gdyby nie ten słup, to, to by dobrze było.
No, gdyby nie ten wyskok, też by było dobrze. O, już chuj, samochód nam się destyluje.
Wiem, <laughs> słyszę.
Nasz se klapsnął. <laughs>
A gdzie mamy jechać? A, na te. A to to blisko. O, już chuj po samochodzie.
Już chuj, już padł.
Kurwa, no po jednym jebnięciu, no. No, gdzie ty jesteś?
No, na jakimś dachu, po dachach chodzę.
A, i co, masz coś?
Właśnie nie widzę. Ale poczekaj, bo będę przechodził po kładce.
Bo wiesz co, ja, ja wiem, czemu tego nie widzisz nic, bo tego...
O, jestem pod tobą. Pod tobą <laughs> jestem.
Jak pode mną, a nade mną.
No spójrz się do góry. Znaczy nad tobą.
No widzę, że zaraz się spierdolisz, tyle będzie.
<laughs>
Ty, Paweł, będzie skakał?
Nie, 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 nie będę skakał.
Dawaj, skacz.
Nie, szkoda mi hajsu, bo po drugie...
No dawaj, no. Na bolidzie.
Nie mam tyle hajsu.
Ale co, nie zabijesz się. <laughs> Dawaj, skacz. Ska- będziesz skakał?
Nie.
Na pewno?
Próbuję zejść. Na sto procent.
Nie wiem, no ja jak coś to ja, ja ten, ja nagrywam, nie? Możesz się spierdolić, akurat będzie skok. No dawaj, no zobacz, na prosto masz do skoku, nie? Dawaj, skacz.
Ja pierdolę.
<laughs> Dobrze. Kurwa, ła, jak cię wszystko boli.
Wiesz...
Ty, dobra, wpadła mi myśl do głowy, żebyśmy pojechali do Ballasów i kupili zioło na sprzedaż.
Aha. To taka trzecia myśl.
Fajny pomysł, nie? Tak, no, no, no.
Dzień dobry.
Słucham.
My z taką... My mamy bardzo ważne pytanie, panowie. Biznesy chcemy kręcić.
Mhm.
Aha, okej.
Co? Jeszcze raz.
My chcieliśmy biznes kręcić.
Pomóc?
Ja już bym
Jaki?
Jaki biznes?
spierdalał.
Ponieważ potrzebujemy, yy, od, oczywiście jeśli panowie sprzedają takie rzeczy, yy, takie, wie pan, jakieś narkotyki czy coś.
Zioło.
Mhm.
O, a po ile?
Po tysiąc paczka.
Tysiąc za paczkę.
Jedna paczka tysiąc.
Oho, oho, oho.
Bierzemy od razu.
No to bierzemy, tylko my nie mamy pieniędzy przy sobie, to zaraz pojedziemy po pieniądze.
Ile?
No dobra, dobra.
Mhm, dobra.
To tak z dziesięć, myślę, że z czternaście byśmy wzięli.
O, to ja mogę im sprzedać?
Dobra.
Dobra, to...
Ja im sprzedaję, dobra? Ja im sprzedam.
Dobra.
Zaraz będziemy.
Dobra, dobra, to zaraz przyjedziemy, dzięki wielkie.
Spoko.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ile tych paczek?
dziesięć.
Dobra, to ja mam.
Po pięć, pięć jednemu, pięć drugiemu.
Dobra, to pi- pięć tysięcy najpierw od pana.
Dobra, to sprzedaj temu już. Jakie pięć tysięcy? On ci wszystko daje i ty mu dajesz.
No bo pięć i pięć, dwóm sprzedaję.
A jaki pan ma numer buta?
Mm.
Yy, siedemset dwadzieścia pięć.
Numer buta.
Jak się daje hajs? Ty szybko, szybko, czad, jak się daje hajs?
No to pan chyba
Number of shoes.
Dobra, proszę pięć.
kajaki nosi.
I teraz tutaj drugi pan.
Dzięki wielkie.
Dobra, mam takie nietypowe pytanie.
Mhm.
Bo troszkę nie wiem, jak dać panu pieniądze.
Musisz y, mięsień F dwa i tam nakierować y, na...
Tak.
No musisz tam wziąć gotówkę i panu dać.
Mhm.
Jaki ten numer buta?
Yy, siedem dwa pięć.
Ilość pięć tysięcy. Yy...
My tu chyba będziemy urzędować u państwa jak coś.
To git.
O, zapraszamy, zapraszamy.
No,
Dobra,
Dobra.
no.
dziękujemy.
Do widzenia.
Miłego dnia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
No, nara.
Dwa, dobra, już, już się dowiedziałem.
To teraz niech ci myśli powiedzą, <laughs> jak to opierdolić.
<laughs> Dobra. Działa teraz? O. Teraz działa. Jeszcze raz, tylko uważaj, bo jesteś obok komendy. Przydość. Dobra, spokojnie. Kurwa, jadą za mną, nie. Ja pierdolę, dobra. No kurwa. <laughs> Dobra, <laughs> nie sprawiajmy podejrzeń. To jest trochę mało przepisy, żeby nie było, że jeżdżę zbyt przepisowo. Pierdolę, już mnie gonią? <laughs> Kurwa. To nie do mnie, nie? Dobra, jak to wypierdolić te narkotyki? Kurwa, nie mogę. A, dobra, powiem, zatrzymał się i nie widziałem. A, to do mnie? O! Nie zauważyłem państwa.
Chcesz zioło?
Nie. To? Siadać chcę. Kurwa. <laughs> Co to za policja?
Hi.
You know, if it weren't for him, I'd have followed my dream of being a basket weaver. And I'd be happy.
Ziomek,
Tak?
chcesz szybko zarobić łatwo?
No pewnie, że chcę.
To chodź, ci pokażę.
Nie.
Wsiadaj, pokażemy ci sposób.
Nie ma szans, że wsiądę. No jebałem. Zajebista robota. osiem koło mam pięć zainwestowałem, mam osiem. Ja się zastanawiam, czy nie dołączyć do balasu. Nie wiem, chcesz to dołączę. Czy mi zajebali futo? No co kurwa? Ła, pomocy. O, boli. Co mam przy sobie? Co miałem przy sobie? Bo telefon. Kurwa mać, jak ja zginąłem. Drzwiami mnie pyrtnął.
Nie? A on sobie...
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Wróć tam. I od razu ten, nie?
Co tam łysi?
Nic, nie?
Beberek.
Fajnie jest ogólnie.
O ty kurwa, podaj się.
Wy kurwa szmaty jebane.
Jedź, jedź, jedź! <laughs> Kurwa, ale jajco.
<laughs> Jesteś zjebany.
<laughs> To było dobre.
Rozjebali nam oponę.
Chłopie, jest adrenalina.
Ci lokalni to do wyjebania są.
No nie wiem, ja już mam po samochodzie, nie? No już pojeździ kurwa dwie minuty.
Takie, my tutaj wczoraj byliśmy i chcieliśmy przyjechać po to samo, po jakieś narkotyki chcieliśmy kupić.
A ile paczek?
Mm, Nie wiem, ja siedem. Tutaj jeszcze kolega obok.
To siedem tysięcy weź daj.
Dobra.
Ja bym w nich wjeżdżał, ja bym od razu w nich wjeżdżał.
Daj siedem, daj siedem tysięcy, to ci dam siedem paczek.
Numer buta?
pięć, pięć, dziewięć.
Trzymaj.
Ja to się nie pierdolił, ja to bym ich od razu wjeżdżał. Jak to jakiś baseball kupić? Ja od razu w nich wjeżdżam.
Masz.
Dobra, dzięki wielkie.
A, a ty ile chcesz tych paczek?
Też siedem.
To daj siedem kafli.
pięć, pięć, dziewięć, tak?
Tak.
Tata.
siedem tysięcy.
Masz.
Dzięki. Kurwa! Ty jeździsz tak samo jak te chuje lokalne.
Nie ma, nie ma, słyszysz?
Co?
Nie ma policji na służbie.
Wiesz co, ja muszę spadać, więc średnio mam czas.
Pan stąd odjedzie, odjedź stąd, odjedź stąd.
No kurwa.
Lewa, prawa, za rękę się wezmę.
Już bym odjeżdżał, no panie.
Pewnie, pewnie.
No na szybko.
Ty też zostajesz zatrzymany. Próbowałeś odbić.
Co odbić? Takim pyrtkiem odbić.
No, człowieku, taki sam jak ty próbował odbić.
On odbija.
Dobrze, masz ostatnią szansę. Jak nie wyjdziesz stąd, spoza terenu szpitala...
Już wyjdę, zabieramy tego gziutka i go by, by zabieramy to.
Dobry.
Łysy!
Co tam?
Łysy!
Co się stało?
Co tam, łysy?
Fajne auto.
Dzień dobry.
No, dzięki. No wiem, że fajne, ukradliśmy. Kto by tak normalnie takie coś kupił?
Ich podepchaj.
Nie, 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 panowie, bo się rozjebie. To nowy samochód.
Panie, to zabytek jest! Niełatwo coś takiego ukraść.
Prędkość.
To stówkę jedzie przy dobrej wiatrach.
Kurwa.
Przeszliście.
Dobra, teraz nawet stówkę dziesięć jechało.
I u mnie sto czterdzieści.
No.
Kurwa, ale prędkość ja pierdolę.
O, aż nie, oj, oj, oj!
Co tu się kurwa dzieje?
Ale poszedł.
Ja
Ale prędkość,
Oj, pod
pierdolę.
co?
górkę to będzie problem tym podjechać.
Ja pierdolę.
Tutaj możecie troszkę pomóc.
Zapierdalaj, łysy. Łysy, jedziesz, łysy, dawaj.
No jadę, jadę.
Dawaj, o kurwa, i chuj po samochodzie.
Na pełnej do przodu.
Ciśnie do przodu.
Dawaj, kurwa, łysy, jedziesz.
Ja skaczę tym, zobacz.
O ja pierdolę. Chuj, auto nam się rozjebało.
Ta? No i chuj, na takie był fajny.
<laughs> Taki był fajny.
<laughs> Amerykański. Dobra, kurwa, widzę, że ten klient to niechętnie do mnie zmierza, ale ja podejdę.
How do?
Ona kupi, ona kupi jak chu...
See you soon.
No ku... co?
Hey, you partying?
Ło, kurwa, dobra, to, to jest żyła złota.
Hi.
Tam jest jeszcze trzech innych, to, to, to wszystko pierdolę.
Bye.
Nie jest zainteresowany.
Hi.
No.
Thanks. Hey, Selena. Yeah, it should be fun.
Nie, jak sprzedam kurwa czterem osobom jedną paczkę, no, masz szczęście, kurwa. Jedna paczka, kurwa. Pięć mi jeszcze zostało. Co mam z tym zrobić? No. On kupi, no co kurwa nie? Ten Janusz kupi. Nie na policję, kurwa, sam na siebie mam dzwonić.
I was wanting to check in about involving one of your soldiers.
No.
¿Qué pasa? Later. My fault, perdón.
Pierdoleni, kurwa.
¿Qué onda? What's up?
Hola.
Hola. No.
Gracias.
Trzy! Jak ty nie posiada narkotyków przy sobie, a dwa to co to, kurwa?
Hola.
Kurwa. Kupuj zioło. No i dobra. I dwa.
Gracias.
Jedna. No dobra, dobra, jedna. O ten taki biegacz. Nie no, to mu się przyda.
Hello, familia.
Hiszpan. No i dobra. I wszystko.
Blessings and thank you.
Dobra. Kurwa, jak był szybki samochód jakiś. Oj, tam policja wyjeżdża.
Dzień dobry.
No, witam, witam. Jak dzień mija?
No, ja się pytam, co pan robi, kurwa, tutaj? Jeździ po chodniku rozjebanym autem.
Nie, nie, bo to, to tak naprawdę nie moje, nie? Jak sobie stało, to tak chciałem zobaczyć, czy jeździ w ogóle, czy, czy ktoś zostawił tak bez powodu. I chyba tak.
A wie pan, że to jest za to wyrok?
Za co wyrok?
Za kradzież pojazdu, ale ma pan szczęście, bo mam dzisiaj dobry humor.
Ale to przecież to nie jest kradzież, odstawiłem na miejsce. Nawet stało źle zaparkowanie, a przeparkowałem, teraz dobrze stoi.
No to dobrze.
No.
Dobra, miłego dnia.
No to miłego dnia.
To mój samochód, kurwa, takie gówno.
Co robisz?
Parkuję.
Właśnie widzę jak.
Tu furę można stuningować?
Nie tędy.
No jak nie tędy? To którędy?
Wyjazd, no tam jest wjazd.
A, no to to, to już. Kurwa, skurwysynek pilnuje. Już nie ma tak jak kiedyś.
My life be like, yeah. My life be like, yeah. Yeah. My life be like, yeah. My life be like, times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah. Life sacrifice and the price you pay. Living like a fingertip.
Kurwa!